Mit numer 2. Każde odczucie, każdy przekaz, który przychodzi do nas podczas medytacji lub podczas głębokiego relaksu, to przekaz z kronik Akaszy, czyli przekaz duszy. Jeżeli medytujesz, to przekazy, które możesz otrzymywać, wizje, obrazy, symbole, które do Ciebie przychodzą, mogą pochodzić z różnych źródeł. Mogą to być przekazy z ego, mogą to być przekazy mówiące o jakichś Twoich głębokich pragnieniach, mogą to być przekazy z podświadomości. Kiedy prowadzę sesję z podświadomością po to, żeby zmienić blokujące tam schematy, to jesteśmy właśnie w głębokim relaksie i mamy połączenie wtedy z naszą podświadomością. Także podczas medytacji również możesz mieć przekazy z tych różnych sfer. Bardzo istotne jest to, żeby umieć odróżniać przekazy, które przychodzą z duszy, od tych, które przychodzą z umysłu w wyniku przeżywanych emocji. Czym więc różni się łączenie z kronikami Akaszy od medytacji? Po to, żeby świadomie połączyć się z kronikami Akaszy, potrzebujemy najczęściej na początku wypowiedzieć słowa otwarcia, które mówią o tym, z czym się łączymy i po co, mówią o naszej intencji. Kiedy wychodzimy z kronik, kiedy już otrzymamy to, po co tam poszliśmy, czyli odpowiedzi na jakieś pytania, bądź też stan emocjonalny, który jest takim stanem oczyszczenia, bądź też zasilimy się takim poczuciem bezwarunkowej miłości, to wtedy wypowiadamy słowa zamknięcia kronik. Nie oznacza to jednak, że już nie jesteśmy połączeni z przestrzenią duszy. Cały czas jakby intuicja łączy nas z tą przestrzenią, natomiast nie jesteśmy w niej tak aktywni, nie jesteśmy w niej tak wyraźnie.